Witam serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów, wszystkich graczy komputerowych, wszystkich maniaków kulinarnych oraz wszystkich, którzy lubią moje filmiki. No niestety ten mój stary kanał fajabb w tej chwili jest nie do użycia. Wszystkie filmy, które uploaduję na tamten kanał, nie mają praw do wyświetlania. Nawet jeżeli nagram swoją twarz, od razu pokazuje się wykrzyknik informujący, że nie mam praw do swojej twarzy, więc no nic nie mogę niestety zrobić. Na razie przenoszę mój kanał na ten oto kanał faja wot. Tutaj oczywiście wszystko mam ładnie na zielono, mój kanał nie ma żadnych ostrzeżeń, więc myślę, że tu nie będzie żadnych problemów. Oczywiście jeżeli mój stary kanał będzie, wyjaśni się sprawa, co to się stało, czemu nie mogę nic zuploadować na tamten kanał, to oczywiście wrócimy do tamtego kanału, ale jak na razie zapraszam wszystkich chętnych na kanał faja wot. Być może będzie to mój teraz oficjalny kanał Fai, więc ci, którzy lubią moje filmiki, proszę o subskrypcję, czy jak to się tam mówi, i czekajcie na nowe filmiki, a oczywiście będzie ich sporo, wiadomo jakich, z gier, z World of Tanks, być może w przyszłości z gotowania, wesołe, śmieszne, pocieszne. Dzięki, trzymajcie się i jeszcze raz zapraszam do subskrypcji mojego kanału.